No cześć wszystkim, to znowu ja i gramy dalej w Minecraft. Nie wiem, jak tą serię nazwać, ja jej nie nazwałem po prostu. Minecraft. Minecraft, ale stare wersje. Jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to polecam. Ale tak, witam was bardzo serdecznie, gramy dalej na moim świecie tutaj. I dla tych, co nie zrozumieli, bo widziałem, że niektórzy nie ogarnęli, o co mi chodziło, że będę wersję zmieniał. Chodziło mi o to, że co filmik na tym samym świecie po prostu wersję będę zmieniał. Bardzo możliwe, że jakieś problemy z przeniesieniem save'a na nową wersję na pewno się pojawią, ale jak ja sprawdzałem, zrobiłem taki test świat, co nie? Jak ja sprawdzałem, to żadnych problemów nie było. Mogłem normalnie sobie grać, więc jak ja testowałem, to żadnych problemów nie było, ale możliwe, że będą, możliwe, że po prostu nie testowałem za dobrze. Ale teraz tak, postanowiłem jeszcze, że nie będę zmieniał co jedną malutką wersję, tylko co jakąś większą zmianę. Na przykład w tej wersji Infdeva są dungeony. Te klasyczne dungeony ze skrzynką i spawnerem, a poprzednie wersje zmieniały się... O, creeper, oj, oj, oj. Poprzednie wersje zmieniały się tylko tym, że na przykład, nie wiem, woda jest bardziej niebieska albo coś takiego, więc nie widzę sensu, żeby robić filmik z takiej wersji. Po prostu moim zdaniem, co większą zmianę, wydaje mi się, że co jakąś większą zmianę, która dodaje coś faktycznie do gry, będziemy robić filmik. I postanowiłem też, że w opisie dla ciekawych będę wstawiał pełną nazwę tej wersji, czyli infdev 2 0 0 9 0 6 0 0 1 0 0. Cześć. Czy ty możesz nie? Ale czy ty możesz nie? Poczekaj. Dziękuję. O Jezus! Dobra, wiecie co, to... Ja naprawdę się wystraszyłem. Ja naprawdę się wystraszyłem. Czemu tu jest tyle mobów? Kin. Dobra, a więc tak, w tej wersji będę... Co tu robił liście? Dobra, Herobrine tu był, te liście tutaj dziwacznie wyglądają, ja ich nie postawiłem. Jak już mówiłem, będę dzisiaj kończył mój domek i mojego skina w ogóle widać. Tam w tym launcherze, którego używam, bo to nie jest Minecraft Launcher, ponieważ na Minecraft Launcherze oficjalnym te stare wersje z jakiegoś powodu nie mają dźwięku kompletnie, co jest bardzo wkurzające i mi się to nie podoba. Pójdę pozbierać sobie drewno, a w tym czasie poopowiadam wam zmiany, które są w tej wersji, bo tego na razie nie zrobiłem, bo się przestraszyłem creepera i dwóch pająków. Zmiany w tej wersji są następujące. Jak już mówiłem chyba 5 razy, dodali dungeony, te, wiecie, te Te zwykłe, wiecie jakie, ze spawnerem i skrzynką, więc spróbuję dzisiaj też poszukać, ale nic nie obiecuję. Zmienili kolor wełny, teraz wełna jest biała, a nie szara, bo wcześniej owce dropały szarą wełnę z jakiegoś powodu, a nie białą. Dodali też siodło, ale to chyba tylko na świni można używać, więc tego no nie będę nawet się w to bawił, bo ujeżdżanie świni jest śmieszne, ale może w innym odcinku. I to tak naprawdę wszystko, jeśli mam być szczery. Ale przynajmniej są jakieś zmiany, a nie jak w tej innej jakby, jeśli bym robił tak, jak chciałem robić na początku, czyli co filmik iść o wersję wyżej, to teraz jedyna zmiana, jaka by była, to to, że nie wiem, chmury są chmurowaste, nie wiem, jak wam to powiedzieć. No po prostu zmiany praktycznie by nie było widać. Ale możecie napisać, czy chcecie, żeby zmieniać co jedną wersję, czy faktycznie tak jak mówię, co jakiś większy update. Mogę zrobić tak, że co jedną wersję, jeśli chcielibyście, żeby ta seria była dłuższa, ale mi się wydaje, że tak jak teraz chcę robić, jest lepiej, ale nie wiem, napiszcie, co wy sądzicie. Bo ja tą serię robię dla was, nie dla siebie. Ktoś mi napisał w komentarzach, że łóżko robi się z patyku. Okej, czyli ta osoba nie miała racji. Co jeszcze ktoś napisał? Nie pamiętam, później sprawdzę. Łóżka, też ktoś napisał, że łóżka były dopiero dodane chyba w beta 1.3 czy 1.4, coś takiego, więc... No niestety. Będę musiał noce jakimś cudem przetrwać. Tam coś widziałem za drzewem. A to świnia jest, bro. Ja cały czas szukam Herobrine'a. Ja kiedyś się piekielnie bałem tego, że po prostu nagle jakiś Minecraft Steve z białymi oczami mi wyjdzie i mnie zabije na moim świecie. Idę pozbierać sobie kobla na domek. Nie będę go potrzebował dużo, ale też na przyszłość pozbieram. Może żelazo znajdę. Ale no, jak mówiłem, dzięki, że ta seria wam się tak spodobała. Nie wiedziałem, że wam się spodoba. Myślałem, że pod pierwszym filmikiem będzie, nie wiem, 1000 wyświetleń po 5 godzinach. Ale ten filmik jest chyba 2 na 10, jeśli chodzi o wyświetlenia na moich statystykach na YouTubie, czyli to jest jeden z lepszych filmików, jakie ostatnio wstawiłem. I dziękuję wam za to. I tu jest bardzo ciemno. Żelazo, żelazo, żelazo. Ja mogę dać żelazo. Ej, węgiel, węgiel. Węgiel też może być. A więc, noc się znowu powoli robi. Boże, jaki ten dzień jest króciutki. No, chciałbym tą moją wieżę strażniczą tutaj dokończyć, bo ja bym chciał, wiecie, taki daszek tutaj zrobić fajny. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Mam pomysł fajny w głowie. Trochę to będzie marnotrawstwo drewna, ale mam tutaj dużo drzew, więc nie ma problemu. I patrzcie, ja tutaj będę chciał taki daszek zrobić, nie? Tylko problem jest taki, że w tej wersji nie ma schodków ani półpłytek. Więc...
Ten dach będzie dość tamte creepery. Nie, ja... Znowu creepery przyjdą mi pod dom i mnie wysadzą. Ja tylko mówię, ja czekam, aż jakiś creeper po prostu będzie czekał tutaj, jakoś schowany, ja go nie będę widział, wejdę i wybuchnie mi cały dom. Ja na to czekam po prostu. A więc tak, jak ja mogę to zrobić, nie posiadając półpłytek? Nie no, muszę zrobić to ze zwykłego drewna, no ale to będzie... Albo nie, zrobię z kobla, bo nie chcę więcej drewna zużywać. Kurde, dobra, jak to zrobić? Nie ma shifta w tej wersji, więc jak spadnę, to umrę. O tak może? Jakoś? Jezus Maria, ludzie bez shifta kiedyś grali w Minecrafta i ja nie mogę, co za... Sięgnę? Oczywiście, że nie. Sięgnę? Oczywiście, że nie. Teraz? A fajnie, że szkielety tutaj łuków nie mają w tej wersji. To jest akurat fajne, więc nie zesnajpią mnie stąd. Wydaje mi się, że w tych starszych wersjach, mówię, noc była straszniejsza i groźniejsza, że tak powiem. Moby spawnowały się w takich większych grupkach. Jak widać wcześniej tam było, tam nie wiem, 3 creepery, tutaj nie wiem, 2 creepery, 3 szkielety, tam jest kolejny creeper. Jak moby się spawnią, to nie spawni się pojedynczy, tylko cała armia od razu. On ma łuk! Otworzył ogień! O nie. Muszę zjeść. No i co? Nie, przecież oni łuku nie trzymają, czym oni strzelają? Oczami. No i co się lampisz? Brzydal. Brzydal. Nie, nie wychodzę na zewnątrz. Ja właśnie dlatego tą wieżę strażniczą chcę zrobić, żeby w nocy po prostu, nie wiem, wyjąć łuk, jak zdobędę. I po prostu psz, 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 wiecie, wymordował. Ja nadal nie mogę z tego, jak ta tekstura kobla fajnie wygląda. Ja chyba teraz zawsze jak będę grał w Minecrafta normalnego, nie? To będę sobie specjalnie zmieniał teksturę tego kobla, żeby wyglądał tak jak w tych starych wersjach, nie? Bo on tak dobrze wygląda. On tak fajowo wygląda, ja nie mogę. Tylko teraz ten dach pewnie też muszę oświetlić lekko, żeby moby się przypadkiem nie zrespiły na dachu i nie spadły mi na głowę, jak, nie wiem, będę coś robił na zewnątrz. Ja słyszę bardzo dużo kroków pod sobą. A, dlatego słyszę dużo kroków pod sobą, jestem oblegany. Dosłownie oblężenie mobów. No nie. Przynajmniej pająki nie mogły się dostać, bo taki poddaszek zrobiłem tutaj ten, więc pająki tutaj się nie... Nie, no to jest najlepszy domek w tej wersji Minecrafta, jaki widzieliście. Dosłownie forteca. Tylko teraz... O, tam jest creeper! Dobra, nie, nie, nie wychylam, nie wychylam, nie wychylam, nie wychylam. Jezus Maria, jak ja mam sobie z nimi poradzić teraz? Jeden szkielet, pająk, creeper, tutaj dosłownie przed drzwiami, mówiłem, przed drzwiami siedzi. Oblegany przez creepery jestem. Jak ja mam wyjść w ogóle stąd? Ja wiem, ja chyba zrobię takie... Chłopie, El Chapo. Wezmę inspirację od mojego idola El Chapo i po prostu zrobię tunel i na przykład zrobię wyjście gdzieś tam. W razie gdyby właśnie bym tak był oblegany, po prostu wiecie, pójdę se tunelem i wyjdę na przykład gdzieś stamtąd, z tunelu, nie? Dosłownie...
Jestem taki mądry, się trochę boję. Ja teraz nie wiem, co ja mam zrobić, bo ja mówię, ja nie mam łuku. Ta wieża strażnicza polega na tym, że jak mam łuk, mogę po prostu strzelać do nich, ale ja nie mam teraz łuku, więc nie mam jak ich nawet <laughs> zabić. Więc ja muszę po prostu wyczekać <laughs> noc znowu. Albo mogę zacząć kopać ten tunel, który będzie, nie wiem, gdzieś stamtąd wychodził. I teraz tak. No tunel chyba tutaj zacznę robić. Widzowie, robimy tunel El Chapo w Minecraft. On pewnie nieraz uratuje mi tyłek, właśnie jak teraz. Bo teraz jakbym wyszedł z domku, to creeper mi wysadzi domek, potem szkielet mnie dobije, jak creeper mnie nie zabije. Pająk tam, dwa pająki tutaj jeszcze są, więc tak naprawdę jakbym wyszedł teraz, to zginę. I tam jeszcze są szkielety. Ja nie mogę. Dobra, zrobię sobie pochodnie, żeby oświetlić sobie tunel El Chapo. No i kopiemy. Mniej więcej w tą stronę. Potem będę musiał trochę w lewo skręcić, bo trafię na ocean. Ja słyszę bardzo dużo kroków nad swoją głową. Czekaj, czy te moby wykrywają mnie, jak jestem pod ziemią, tak jakby... Dzień się zrobił? Oni się palą? Dzień się zrobił, dobra. Palą się. Ale z tego, co mi się wydaje, ten creeper i szkielet był tam, gdzie teraz celownikiem mam. A ja tam byłem pod ziemią. Czy te moby wykrywają mnie, jak jestem też pod ziemią? Fajnie skaczecie, naprawdę. Jesteście bardzo podekscytowani, żeby mnie zabić. Przyjemnie, przyjemnie. Ja nie będę kłamał, ja się teraz lepiej bawię, grając w tego starego Minecrafta, niż jakbym grał ten 1.19 coś tam. Wydaje mi się, że po prostu... O, tu jest już piasek. Okej, czyli chyba mogę tutaj zrobić schodki do góry. Tylko z tego, co ja słyszę, te moby faktycznie są nade mną i one chodzą tak, jakby mnie wykrywały przez bloki. Więc muszę troszeczkę uważać. Troszeczkę uważać muszę. Żeby mi creeper na głowę nie spadł. Słuchajcie, możecie przyjść tutaj, tutaj, tak, tak, tutaj, tutaj, o, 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 o. Okej, okej. I wybiegnę szybko z domku, żeby oddalić się, żeby w razie czego creeper nie eksplodował mi dupska. Dobra. Chodźcie tu, w wodzie mam przewagę. No chodź! Co wy robicie? Ludzie kochani, co to za moby dziwne, no co one brały? No chodźcie tu. Chodź. Owca, pomóż! Owca, pomóż! Dobra, nie potrzebuję pomocy, jestem zbyt potężny, żelazny miecz OP. Ała. Ała! Ty, to skacze! To skacze! Te pająki skaczą! Co jest? Ja dobrze widziałem, że ten pająk dosłownie skoczył na mnie jak Hunter z Left 4 Deada. Ej, dobra, to jest akurat spoko. Mam pomysł, żeby zrobić tunel El Chapo, co nie? I tunelem El Chapo wejdę tutaj i tutaj zrobię taką malutką chatkę z oknami i chyba zrobię po prostu drugą wieżę strażniczą, <laughs> tak naprawdę. Żeby, mówię, w razie czego wyjść z domku w nocy, ale Dobra. Najpierw muszę wyjść tym tunelem El Chapo, tylko ja chyba... Jak jest piasek, to albo już jestem tam, ja chyba tutaj jestem, bo tu jest ten. Się zapadło. Chyba tutaj jestem tunelem El Chapo. Cześć. Tu jestem tunelem El Chapo, nie? Tak. Dobra. Bo w sumie nawet dobrze. Teraz mówię, zrobię tutaj taką małą chatkę z oknami bez szyb. O, cześć drzewo. I będę po prostu, wiecie, mógł bić moby przez te okna. I jakbym na przykład zginął, to zginę w tej chatce. I będę mógł po prostu wrócić się po itemy tunelem. Jakby creeper eksplodował, to trochę już inna bajka, ponieważ wtedy bym musiał <laughs> uważać, bo jeśli creeper wysadzi mi na przykład tą chatkę, którą sobie tutaj zrobię, to moby mogą po prostu przyjść sobie moim tunelem El Chapo i zrobić mi trollolol. Zrobię dosłownie sobie tą chatkę chyba z dirta albo z kobla po prostu, więc no nie będzie jakieś zaawansowana, to nie będzie zaawansowana konstrukcja, ale świnko, możesz odejść, ty nie chcesz naprawdę być częścią tego. No chyba że chcesz być mięsem armatnim. To będzie taki plan B w przypadku oblężenia, jakie miałem w poprzedniej nocy. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobry pomysł. Będę miał, że tak powiem, miejsce, z którego mogę się bić. Jakby moja główna wieża strażnicza nie była wystarczająca, ale mówię, żeby wykorzystać pełen potencjał mojej... Ale tu ciemno. Żeby wykorzystać pełen potencjał mojej głównej wieży strażniczej, muszę mieć łuk, którego nie mam i chyba nawet nie wiem, czy da się go zdobyć. Chyba tylko szkielety mają, ale nie jestem pewny. Ale tak, okna bez szyb, żeby, wiecie, można było bić. Mam miejsce na ucieczkę w razie czego, mogę zawsze tutaj uciec, jakby, nie wiem, creeper miał eksplodować. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. I oczywiście nie ma wyjścia ani wejścia z zewnątrz. Można tylko z podziemi tutaj wejść. Proszę bardzo. Tunel El Chapo zrobiony. Tylko jeszcze bym sobie tutaj to trochę poszerzył, żeby wygodniej się tędy szło, bo jak na razie obijam się o wszystkie ściany, jak lecą. Mógłbym O, już się noc robi. Ja nie mogę. No to będę miał okazję przetestować mój tunel El Chapo i chatkę moją tutaj. O, bo bunkier, to jest bunkier tak naprawdę. Tu jest tunel El Chapo, tam idzie sobie pod ziemią, a tu jest bunkier. Jezus Maria, czuję się jak, nie wiem, jakiś partyzant, kurde. Używam jakichś tuneli, bunkrów tajemnych jakichś. Jezusie Chrystusie. Ja zrobię sobie tutaj na końcu tego tunelu taką skrzynkę awaryjną, która będzie zawierać po prostu, wiecie, jakieś awaryjne itemki. Na przykład, nie wiem, jakbym z jakiegoś powodu zginął i nie miał dostępu, nie wiem, do swojego miecza, o kurde, nie miał dostępu do swojego miecza, ani łuku, albo coś takiego, to w tej skrzynce po prostu będą awaryjne itemki. Ja dosłownie, to ja nie gram w Minecraft, ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz w ten sposób grałem w Minecrafta, naprawdę. Chyba jak pierwszy raz w niego grałem i po prostu bałem się creeperów i zombie. Awaryjne itemki będą zawierać 5 węgla, mieczyk, Dwa żelaza na mieczyk. Żelazny, w razie czego. Na pewno trochę drewna. W razie czego dirt na bloki budowlane. Nie wiem po co. I nie wiem, kilofik, żeby zniszczyć coś. Nie wiem. I jeden proch. Tak wygląda moja skrzynia awaryjna, <laughs> która będzie awaryjna. <laughs> Co ja robię? Się czuję jak moje dziecko znowu. Chodź tu! A! Mam was, świnie głupie. Czemu tam całe stado się kąpie w moim jeziorku? Tak nie może być. Tak nie może być. No i gdzie są moby? A? Nie ma. Sprawdzę, co się dzieje w mojej głównej wieży <laughs> strażniczej. Co tu się dzieje? Jakaś owca. No chyba, że to jest szpieg z TF2 i tak naprawdę to jest creeper przebrany za owcę. Wszystko jest możliwe. Mamy creepera w jeziorku, tam jest dwóch creeperów w pobliżu mojego bunkra. Zobaczcie, jak jest schowany, prawie go nie widać. Jak na razie na horyzoncie widzę cztery creepery, tam jest jeszcze jeden. Na razie nie jestem oblegany. Na razie jestem mniej więcej bezpieczny. Ja miałem ogólnie pomysł, żeby poczytać komentarze, jak nic się nie dzieje w nocy. Poczytać komentarze pod ostatnim filmikiem i nie wiem, poodpowiadać, nie wiem, jeśli coś ciekawego. Ta seria będzie miała z 50 odcinków, ale doceniam poświęcenie. Właśnie mówiłem wcześniej, że chcielibyście zobaczyć to, że co jedną wersję, czy co jeden większy update zmieniać wersję, bo ja teraz nie wiem, jak to zrobić. Czy chcecie dłuższą serię, czy chcecie po prostu, nie wiem, mniej odcinków, ale ciekawszych odcinków. Nie mówię, że teraz te odcinki nie są ciekawe, ale wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Mogłem po prostu zagrać w Minecraft. <laughs> Brakowało mi takiego kontentu, uwierz mi, że mi też. Możesz spróbować grać na Crystal Launcher, są też tam mega stare wersje, na przykład 1.0. 1.0 też jest na oficjalnym launcherze Minecraft i tam akurat jest dźwięk, ale 1.0 to jest chyba nie beta, ani alfa, to jest już pełna gra, z tego co wiem. Tam jest jedzenie, tam jest pasek expa i w ogóle. O właśnie, użytkownik Green 1071, łóżko dodano dopiero w becie 1.3, więc dobrze, że zrobiłem ten mój El Chapo tunel, bo <laughs> będę musiał przetrwać tę noc jakoś. I rano jakoś wychodzić z domku, więc nice. Nie wiem jak wy, ale ja nie mam nic przeciwko 30-minutowym filmom. Nie wiem. Mi się wydaje, że max, nie wiem, 15-20 minut to jest limit na taki filmik. Płotki chyba w tej wersji były robione jak trapdory, tylko że z patyków. What? What the hell, bro? Naprawdę? Jak z patyków. O, cześć, Creeper. Jak z patyków. Jak się trapdora robi, to po pierwsze, nie wiem, jakoś tak? <laughs> Jak się robi? Ja chyba nigdy w życiu tak w Minecrafcie trapdora nie craftowałem. Nigdy w życiu nie craftowałem trapdora. Jak się robi trapdor? Nie, to jest...
To są spodnie z patyków. Wełna jest użyteczna do robienia obrazów. Łóżko się robi z patyków i wełny. Ale jak? Jak to ustawić? Nie wiem, o może o tak? Z patyków i wełny. Jak? <laughs> Jaki sposób? Nie da się. Jak? Może czekaj, może dwie warstwy tego? I teraz patyki. Nie. Dobra, chyba... O! Co jest? <laughs> Z wełny <laughs> Dobra, <laughs> z wełny robi się skórzany armor. Wiecie co? Akurat bardzo fajnie, bo akurat wełny mam dość dużo. Mogę sobie zrobić full secik. Butki, nice. Spodenki, nice. Klata, nie starczy mi na klatę. Nie, nie starczy mi na klatę. Potrzebuję jeszcze jednej wełny, ale żeby wyjść z domku, muszę użyć mojego tunelu El Chapo, więc widzowie, operacja El Chapo rozpoczynam. Założę sobie ten armor na siebie. Nice, nice, nice! Ile to pancerzy daje? Creepery za mną przyszły? Jest, jest, pawian. Pawianowski. Chodź tu, parywo jedna. Też tak myślę. Chyba bez kitu zrobię wyjście stąd. Zrobię drzwi, żebym jak już pozbył się mobów, nie musiał się wracać, żeby po prostu zaoszczędzić trochę czasu. Zrobię tutaj drzwi. Nice. Może być. Dzięki. Akurat tego potrzebowałem. Tu jeszcze jeden creeper gdzieś był. Boję się trochę. No i będę miał cały secik skórzany, zobaczcie. Jo, jestem teraz nieśmiertelny. Panato. Widzicie mnie? O kurde. Właśnie, też ktoś się mnie zapytał, a to nie jest tak, że była gra już grywalna w wersji wcześniejszej, czyli infdev? Właśnie niby tak, ale ja chciałem zacząć od wersji, która bardziej wygląda i przypomina dzisiejszego Minecrafta, bo wersja infdev, zastanawiałem się, czy nie zacząć od niej. Wersja infdev była trochę dziwaczna, bo w niektórych wersjach infdev chyba zaczynałeś w takiej startowej chatce ze skrzynią, z narzędziami wszystkimi, z jedzeniem i coś takiego. I po świecie chodziły takie dziwaczne stworki, które nawet nie wyglądały jak z Minecrafta, to wyglądały jak takie darmowe asety z Unity albo coś takiego. W ogóle nie pasowało do siebie i nie wyglądało jak Minecraft, więc chciałem zacząć od wersji, najstarszej wersji, która przypomina dzisiejszego Minecrafta, czyli infdev. Ale no, to było chyba na tyle. Dzisiaj dużo zrobiłem, tak mi się przynajmniej wydaje. Dokończyłem moją wieżę strażniczą tutaj, więc jak zdobędę łuk, będę mógł snajpić nubków. Zrobiłem tunel ewakuacyjny, również znany jako tunel El Chapo. Zrobiłem sobie tajemny bunkier. Wydaje mi się, że dzisiaj bardzo fajny progres zrobiłem, bardzo mi się podoba. Fajnie mi się gra w te stare wersje. Mam nadzieję, że wam się też fajnie ogląda. A więc ja się będę z wami żegnał. No, możecie pisać w komentarzach jakieś rzeczy, jakieś pytania, bo ja chyba będę robił tak w tych moich odcinkach, jak nic nie będzie do roboty w nocy, że po prostu będę czytał komentarze na głos. Nigdy tego nie robiłem. Więc no, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Dirt.